Dawno, dawno temu w odległym zadupiu galaktyki. Star Wars. The following is a fanbase parody. All the Star Wars movies created by George Lucas is owned by Lucasfilm, Walt Disney Studios and twentieth Century Fox. Please support the official release. Co to kurwa za napisy? I czemu czytałem to gówno? No nareszcie znalazłem tą starożytną planetę gejowych sithów. Exegol, witaj młody gejowy sithu. Co cię tu sprowadza? Jam jest Kylo Ren, przywódca najwyższego orgazmu, pozostałością po homoseksualnym imperium gejowych sithów. Byłem Jedi, który przeszedł na ciemną stronę homoseksualizmu, studiowałem zakazane kamasutry i alchemię gejowych sithów, a potem zajebałem poprzedniego przywódcę najwyższego orgazmu, Snoke'a, i przejąłem po nim władzę. Poszukiwałem Exegolu, by poznać więcej technik ruchańska gejowych sithów, by w końcu zostać potężnym gejowym lordem. No nieźle młody, przypominasz mnie z przeszłości, kiedy zaczynałem romansować z ciemną stroną homoseksualizmu. Jednak jeszcze dużo rzeczy musisz się nauczyć, by osiągnąć prawdziwą potęgę ciemnej strony homoseksualizmu. O kurwa, Imperator Palpatine, a raczej Darth Pedalus, najpotężniejszy gejowy sith, jaki żył w całej galaktyce. Ale zaraz, przecież ty zginąłeś trzydzieści lat temu, jakim cudem przeżyłeś? Nie przeżyłem, naprawdę zginąłem po tym, jak Darth Vader mnie zdradził i wrzucił mnie do generatora jądra śmierci. Spodziewałem się, że ktoś mnie kiedyś zabije, więc na Exegolu przy pomocy fanatyków ciemnej strony homoseksualizmu i alchemii gejowych sithów stworzyłem laboratorium, gdzie produkowałem swoje klony, bym mógł do nich przenieść swoją świadomość. Niestety klonowanie mnie było niestabilne i moje sklonowane ciało było niekompletne. I co gorsza, w tym ciele mam mniejszego i bardziej zdeformowanego kutasa niż w oryginalnym ciele, ale z ciebie zboczony popierdoleniec. Ano jestem, dołącz do mnie Kylo Ren, razem wspólnie będziemy erotycznie rządzić galaktyką, żadna dupa przed nami się nie ukryje, a może zrobię inaczej, zabiję cię, a sam będę rządzić galaktyką przy okazji przywłaszczając sobie całą potęgę i wiedzę gejowych sithów. Jak do mnie się przyłączysz, to nauczę cię technik mocy, jak zwiększać sobie kutasa. Okej, rozkazuj mi, mistrzu, zajebiście, więc zbudujmy razem nowe imperium. Powstań moja erotyczna floto niszczycieli prawiczków, czas na podbijanie galaktyki. O kurwa, ile statków kosmicznych, skąd masz od chuja taką wielką flotę?
Przez te trzydzieści lat dzięki potęgi ciemnej strony homoseksualizmu zbudowałem wiele rzeczy. Jestem niczym żywa gwiezdna kuźnia z gry Kotor. Najwyższy orgazm razem z tą flotą stanie się nowym homoseksualnym imperium gejowych sithów. Brakuje mi tylko jednej rzeczy, by już nikt nie mógł stanąć na naszej drodze. Kylo Ren, odzyskaj dla mnie coś, co dawno straciłem. Towarzysze z ruchu oporu, nasz szpieg infiltrujący najwyższy orgazm ma dla nas dwie wiadomości, dobrą i złą. Zacznę od dobrej. W końcu wynaleziono skuteczną szczepionkę na koronawirusa.
A co to jest koronawirus?
A nie sorki, to info z innego uniwersum, to nas nie dotyczy. W takim razie dla nas jest tylko zła wiadomość. Imperator Palpatine powrócił. Aha, zaraz, aha, wrócił prawdopodobnie największy pojebaniec, jaki żył w odległej galaktyce i tylko mówicie aha, a co mamy robić? Płakać i krzyczeć z przerażenia? Nie, ale przydałaby się adekwatna reakcja do tej sytuacji.
Ciekawe, co jest na obiad.
Pamiętajcie, makaron nie należy gotować zbyt długo, bo inaczej będzie niesmaczny.
Kurwa, czy tylko ja poważnie traktuję tą sytuację? Nieważne, aby uratować galaktykę przed kolejnymi rządami tego zboczonego dziada, musimy zlokalizować planetę Exegol, gdzie się ukrywa, i przypuścić zmasowany atak na jego kryjówkę. Ale jak znajdziemy tą planetę? Spoko, jakoś to będzie, fabuła nas do niego poprowadzi.
Later.
No to lecimy. Myśliwce najwyższego orgazmu nas ścigają, zestrzelę je. Finn.
Sraj! Ile fabryka dała?
Kurwa, nie wiem co to było, ale to było zajebiste. Witam, mam na imię Lando.
Pip, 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 pip.
Magia fabuły mały. Mamy mapę, która doprowadzi was do Exegolu. Poważnie? Tak, ale zapłaćcie dziesięć tysięcy galaktycznych złotych. Pojebało cię? Od znalezienia Exegolu zależy przyszłość galaktyki. No sorki, trzeba jakoś zarobić. Niech ci będzie. Interesy z wami to przyjemność.
Two hours later.
Pieprzony Lando nas oszukał. Ta mapa jest niekompletna i doprowadziła nas na jakieś zadupie i do tego znowu myśliwce najwyższego orgazmu nas ścigają. A mama mówiła, by bezmyślnie nie kupować rzeczy. W końcu znalazłem cię, Rey. Jak się tu znalazłam? Magia fabuły, a nie przypadkiem moc mnie tu nie przyprowadziła? No to moc fabuły. Zaraz, muszę odnaleźć Exegol wraz z moimi ziomkami, gdzie ukrywa się Darth Pedalus, a ja muszę przyprowadzić ciebie do niego. Co ten zboczony dziad chce ode mnie? Jesteś mu potrzebna. Luke nigdy nie powiedział ci, co się stało z twoim ojcem. Wiem tylko tyle, że mnie porzucił. Nie, zginął chcąc cię bronić przed imperatorem. Pierdolisz. Nie, On powiedział mi wszystko. Rey, ty jesteś wnuczką Dartha Pedalusa, Rey Skywalker. Okej, wierzę ci. Zaraz, tak po prostu, ja też nie chcę w to uwierzyć, jednak nie wydaje mi się, byś żartował na ten temat. Poza tym zaprzeczanie prawdy, nieważne jak niedorzeczna by nie była, nie ma sensu. W sumie racja. Syn Dartha Pedalusa był jego klonem powstałym z jego spermy. Gdy był on nastolatkiem, Pedalus go zgwałcił i przy pomocy alchemii Sithów go zapłodnił. Tak się narodziłaś. Właściwie imperator jest zarówno twoim ojcem, jak i dziadkiem, a Luke jest twoim bratem. Obaj powstaliście z nasienia imperatora i ciemnej strony. Twój ojciec nie chciał pozwolić, by Palpatine cię wykorzystał, więc uciekł i ukrył cię, kiedy byłaś dzieckiem. Ciało Pedalusa jest niekompletne i zdeformowane, więc nie może w pełni używać swojej potęgi ciemnej strony homoseksualizmu, więc potrzebuje twojego ciała, by cię opętać i stać się ponownie tak potężny jak kiedyś, a nawet jeszcze potężniejszy. Teraz rozumiesz, Rey? Jesteś kluczem do absolutnej potęgi Pedalusa. Chodź ze mną, Rey, nigdy nie uciekniesz przed imperatorem, to twoje przeznaczenie. Być może, ale mimo to zamierzam go powstrzymać. Kurwa, skąd wziął się ten statek? Moc fabuły ludziska. Chodź, Rey, dobrze Finn. No to żegnam, lecimy dalej szukać Exegolu. Oto są ruiny jądra śmierci. Jeśli się nie mylimy, w niej jest mapa pokazująca lokalizację Exegolu. Zaraz, jakim cudem ruiny tak wielkiej stacji kosmicznej tu się znalazły? To oczywiste, moc fabuły. Aha, to wiele wyjaśnia.
Five minutes later.
Tego szukasz, gówniaro? Dawaj mi to, i nie jestem gówniarą. Masz pojęcie, ile musiałem się pierdolić z szukaniem ciebie? Nawet szukanie Exegolu było dla mnie dużo łatwiejsze. Nie pierdol, dawaj mi to. I co jest z tobą nie tak? Wyjawiłem ci straszną prawdę, a ty jak nigdy nic dalej chcesz powstrzymać Dartha Pedalusa. Powiedziałam, dawaj mi to, mogłabyś przynajmniej poprosić. Jesteś niewychowana. Co to ma być? Robisz mi jakiś wykład, jakbyś był moją matką. Trochę się na ciebie wkurwiłem i zachciało mi się wypomnieć twoje zachowania. Pieprzyć to, idziemy do Pedalusa. Potrzebuję cię, by mnie nauczył, jak zwiększać sobie kutasa mocą. Dawaj mi kurwa mapę, zboczeńcu. Okej, dam ci ją, w kawałkach. Kurwa, a coś ty narobił? Teraz to ja jestem na ciebie wkurwiona.
Jeśli chcesz pójść ze mną na solówę, to dalej. Lepiej się przygotuj, byłem szkolony w waszych sztukach Jedi przez Luke'a Skywalkera. A tak się składa, że ze mną było tak samo. O kurwa, jakie to zajebiste. Łapanie miecza świetlnego za pomocą mocy. Kurwa, to naprawdę zajebiste i epicko to wygląda. W tym oboje się absolutnie zgadzamy, Rey. W ha ha ha, ale mi staje od tej intensywnej walki, ale jestem kurwa niepokonany. Ciemna strona homoseksualizmu daje mi absolutną potęgę. O kurwa, zapomniałem się i nieumyślnie puściłem swój miecz świetlny, już po mnie. No nieźle gówniaro, wygrałaś, kogo chcę oszukiwać? Tak naprawdę gówno wiem o absolutnej potędze, jeśli nie mogę stać się silniejszy, to równie dobrze mogę być martwy. Zabij mnie, Rey. Nie, wyleczę cię. Że jak, co ty robisz? Nie zrozum mnie źle, jesteś dupkiem, jednak to nie powód, by pozwalać tobie umrzeć. Wow, dziękuję, jak to zrobiłaś, nie wiem, po prostu poczułam moc i jakoś tak wyszło. Okej, najlepiej wszystko co niedorzeczne przypisać mocy. Ben, ja tak naprawdę boję się siebie i Imperatora, dlatego muszę z nim się skonfrontować, by pokonać swoje lęki. A co z tobą? Chciałem tylko być silniejszy i komuś potrzebny, ale tak mi odjebało na tym punkcie, że zanim się obejrzałem, to już przeszedłem na ciemną stronę. Widać, że oboje mamy swoje słabości, które wykorzystuje Pedalus. Muszę go zniszczyć, Ben, dla naszego dobra. Och, wielki i potężny gejowy imperatorze, niestety Rey Skywalker uciekła Kylo Renowi i nie wiemy, gdzie ona jest. Noż kurwa, Kylo Ren szkolił się na gejowego Sitha i przejął władzę w najwyższym orgazmie, a nie potrafi złapać jednej dziewczyny. Na szczęście przewidziałem tą sytuację, skoro nie możemy ją znaleźć, to sprawimy, że sama do nas przyjdzie. Wysłać jeden z moich niszczycieli prawiczków uzbrojonych w eksterminator prawiczków.
Later.
Przygotować eksterminator prawiczków do odpalenia, rozwalimy planetę Kajimi w pizdu. Pizd. O kurwa, chyba trochę przesadziliśmy, a chuj, przynajmniej jest fajne widowisko. Jam jest Imperator Palpatine. Mam wiadomość do dziewczyny zwanej Rey. Zaczynam wysyłać swoją flotę, by niszczyć planety. Jeśli nie chcesz, by niezliczone planety zostały zniszczone, to przybądź na Exegol i się ze mną spotkaj. Wysyłam współrzędne Exegolu. A jeśli ktoś jeszcze chce spróbować mnie powstrzymać, to zapraszam do mojej kryjówki. Zrobi się potężną i intensywną orgię.
Meanwhile.
Co ja robię ze swoim życiem?
Ben, to niemożliwe. Nie możesz być Hanem Solo, to tylko jakaś iluzja w mojej głowie. Nie ma mowy, bym w nią uwierzył. Ben, wybacz, że nie zawsze poświęcałem tobie czas, gdybyśmy więcej ze sobą rozmawiali, to byś nie przeszedł na ciemną stronę. Pomimo tego, co się wydarzyło, wiedz, że ja i twoja mama szczerze cię kochamy. Tato, nieważne czy jesteś iluzją czy nie, ja też cię kocham i przepraszam za wszystko, czego dokonałem. Będzie dobrze, Ben, cokolwiek postanowisz, bądź szczerym ze samym sobą, mam dość. Koniec końców ciemna strona homoseksualizmu nie daje mi tego, co chcę, odrzucam ją. Ruszajmy na Exegol atakować flotę najwyższego orgazmu, ruch oporu, zniszczmy ich w imię naszego wielkiego i potężnego gejowego imperatora. O kurwa, ile statków kosmicznych zostały zbudowane przez gwiezdną kuźnię z gry Kotor czy co? Musimy zniszczyć te potężne działa, co mogą niszczyć planety. Nadlatują myśliwce najwyższego orgazmu. Kurwa, więcej ich matka nie miała, no to.
Meanwhile.
Więc jestem na Exegolu, a co to? To jakiś tron. I w końcu
Przybyła.
Rejs
Skywalker.
W jej żyłach płynie krew
potężnego gejowego sitha.
Tego, co jest w stanie zgwałcić całą galaktykę.
Dzięki tej dziewczynie osiągnie się Odrodzenie.
Pedalus.
Pedalus.
Odrodzenie.
Pedalus.
Odrodzenie.
Witaj Rey, moja wnuczko. Czekałem na ciebie. Nie jestem twoją wnuczką. Nawet jak w naszych żyłach płynie ta sama krew, to nie jesteśmy rodziną. Dla ciebie jestem tylko narzędziem. To prawda, tak samo jak wcześniej z moim synem Luke'iem muszę opętać twoje ciało, by odzyskać pełnię mojej homoseksualnej mocy. Dzięki tobie stanę się niepokonany i absolutnym potężnym gejowym władcą galaktyki. Nie wydaje mi się, przygotuj się na śmierć. Och naiwna dziewczyno, jak mnie zabijesz, to po prostu przeniosę się do innego ciała jak wcześniej. Poza tym jak się mi nie poddasz, to twoi ziomkowie umrą. Popatrz w górę. Ci głupcy z ruchu oporu myślą, że mogą pokonać moją potężną flotę niszczycieli prawiczków. Jednak nie minie dużo czasu, aż zostaną całkowicie zniszczeni. Nie, jest tylko jeden sposób, byś mogła ich ocalić. Musisz wziąć udział w erotycznym rytuale gejowych sithów. W skrócie polega na tym, że z użyciem ciemnej strony gwałcisz mnie na śmierć, a potem moja świadomość przenosi się do twojego ciała. Czekaj, mam się ruchać z takim obleśnym dziadkiem jak ty? To jest popierdolone. Wiem, ale jeśli tego nie zrobisz, to nie ocalisz swoich ziomków. Jak w końcu cię opętam, to ich oszczędzę.
Zrobię to, dobrze. Tak więc moi fanatycy ciemnej strony homoseksualizmu, czas nadszedł.
Pedalus.
Odrodzenie.
Pedalus.
Odrodzenie.
Pedalus.
Odrodzenie.
Rey wbije swój miecz świetlny w moje serce, a potem z użyciem ciemnej strony wyrośnie jej kutas i zacznie mnie brutalnie gwałcić w dupę, dopóki nie umrę. Wtedy ją opętam. Muszę pomóc Rey, Kylo Ren, a raczej Ben Solo. Zapłacisz za zdradzenie naszego imperatora, przygotuj się na brutalny gangbang. O kurwa, to rycerze ruchacze, największe ćpuny i pedały w najwyższym orgazmie. Hokus pokus czary mary abu udu pupu. Co to za zaklęcie? Zwykły bełkot, ale dzięki mówieniu tego rytuał jest bardziej zajebisty. Zruchaj go.
Zgwałć go.
Zruchaj go.
Zgwałć go.
Wsadź kutasa w dupę.
Osiągnij orgazm.
Wsadź kutasa
W dupę. Osiągnij orgazm.
Zrób to, doprowadź do odrodzenia potężnego gejowego sitha. W końcu marzenie Dartha Pedalusa o tym, by stworzyć najpotężniejszego gejowego sitha się spełni. Ja, Rey, Ben, jestem tu dla ciebie. Chcę być tobie potrzebny. Rozumiem, tak naprawdę nie walczę z tym sama. Pedalus, pokażę ci sztuczkę. Jaką kurwa sztuczkę? Nie ma miecza, a ja mam. Ej, to nielegalne. Sprawiłem, że jest legalne. Rycerze ruchacze, szczerze nigdy was nie lubiłem, nawet jak byłem Kylo Renem. Pedalus, idź się jebać z tym pojebanym rytuałem. Razem z Benem zniszczymy cię raz na zawsze i uratujemy całą galaktykę. Kurwa, po chuj mam tylu strażników, skoro tak łatwo są pokonywani. Rey, Ben, Pedalusie, już nie chcę zwiększać swojego penisa, mam coś cenniejszego. Jestem po stronie kogoś, kto mnie potrzebuje. Stajemy razem przeciwko tobie. W takim razie gincie, oboje. W hahaha jesteście niczym w obliczu mojej potęgi. Ach, co to było? Zaraz, już wiem, was obu łączy diada mocy. Potężnym połączeniu mocy. Jest tak potężna, że sama z nią styczność sprawia, że moje zdeformowane ciało się regeneruje. Wiem, pochłonę waszą energię życiową. Dzięki mocy waszej diady mogę zregenerować całe swoje ciało, więc Rey jest mi niepotrzebna. Ach, nigdy nie czułem się tak dobrze. Czuję się, jakbym zyskał nowe życie, nawet ja nie pojmuję, jak wielką potęgę zdobyłem. Zniszczę całkowicie ruch oporu, podbiję galaktykę, a potem zmienię tak to uniwersum, że wszystko będzie mi podległe, będę gwałcić wszystko i wszystkich. Stworzę nowy kanon i nawet Lucasfilm i Disney nie powstrzymają mnie. Hail Pedalus.
Hail Pedalus. Hail Pedalus.
Hail Pedalus.
Dziękuję moi kochani fanatycy.
Jak skończę podbijać galaktykę, to zrobimy razem wielki galaktyczny gangbang. Czekaj, zboczony starcze. Jeszcze nie skończyłem. Nie, skończyłeś. Tak samo jak mój syn Luke odrzuciłeś potęgę, którą mogłeś uzyskać, więc teraz pozostaje ci tylko jedno. Gówno. Głupcy, co się buntują przeciwko mnie. Poznajcie nieograniczoną potęgę potężnego gejowego imperatora Dartha Pedalusa. Chyba kurwa raczej nie koniec. Rey, wstawaj. Nie możesz pozwolić, by tak to się skończyło. Anakin, Luke, powstań. Musisz pokonać tego zjeba. Nie mogę, jest zbyt potężny. Spoko, pomożemy ci. Wraz ze wsparciem mocy tysięcy Jedi będziesz na tyle potężna, byś mogła pokonać Dartha Pedalusa. To nie ma żadnego sensu, to prawda, ale wyjaśnienie jest tylko jedno. Moc fabuły. Rozumiem, moc fabuły. No to lećmy z tym koksem. Ej stary pedale, ja jeszcze żyję, ale jesteś uparta, cóż, jak na moją wnuczkę przystało, jednak to już koniec ruchu oporu, Jedi, twoich ziomków i ciebie. Zanim cię zabiję, to cię zgwałcę, zazwyczaj nie rucham się z dziewczynami, bo wolę chłopców, ale dla ciebie zrobię wyjątek. Ty naprawdę lubisz porażanie prądem. Ja nie lubię, ja kocham porażać prądem, zawsze mi od tego bardzo staje. Jesteś niczym Rey, beze mnie byś się nie narodziła. Szkoda, że każde moje potomstwo buntuje się przeciwko mnie. Jednak mówi się trudno, to twój koniec, Rey Sexwalker. Nie nazywam się Rey Sexwalker, nazywam się Rey Skywalker, Jedi, który cię ostatecznie zapierdoli. Zaraz, drugi miecz świetlny, to nielegalne. Sprawiłam, że jest legalne. Niemożliwe, moc fabuły, kurwa wszystko tylko nie to. Nawet cała moja potęga jest wobec niej bezsilna. Skoro tak kochasz tak porażaniem prądem, to sam zostaniesz porażony. A, a to boli, jednak to też bardzo przyjemne. To twój koniec, Darth Pedalus. Rozpierdolę wszystko tak, że nie powrócisz. Jestem najwyższym pedałem. Nie, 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 nie. O kurwa Rey, to było kurwa super mega zajebiste. Zrobiłaś to, pokonałaś Dartha Pedalusa. Zaraz, obudź się Rey, Rey, nie umieraj, nie pozwolę ci umrzeć, zrobię ci usta usta. Albo nie, uleczę cię mocą. Okej, jak to było? Coś tam o poczuciu mocy, Ben, to koniec. Tak, Pedalus nie żyje, znowu. I tym razem definitywnie. Dzięki, że byłeś tu dla mnie, może nie jesteś takim dupkiem. A ty nie jesteś taką gówniarą.
Że co, to jakieś żarty, chcę jeszcze raz zmartwychwstać, chcę więcej ruchać. No i chuj.